Hej, hej, dzień dobry, witam Cię serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam propozycję sukienek na wesele. Będzie to dziesięć propozycji z polskich marek, z sieciówek, tak aby każda z Was mogła coś dla siebie wybrać. Również staram się wyselekcjonować takie rzeczy, żeby one właśnie zawierały jak najmniej poliestru i przeważnie są tutaj sukienki wykonane w stu procentach z wiskozy, no i oczywiście takie, które możesz później wykorzystać, zmieniając tylko dodatki. Warto też kupować takie sukienki, które później też wykorzystamy i nie będą one tylko na jedną okazję. Także serdecznie Cię zapraszam na ten odcinek i koniecznie zostaw suba, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, po to, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No to zaczynamy przegląd od y, pierwszej polskiej marki, jest to marka Le Prive. Tutaj mamy taką sukienkę wykonaną w stu procentach z wiskozy, ona jest dostępna w rozmiarach od X S do X L w cenie pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ona jest taka właśnie romantyczna, czarna baza z groszkami, z różami. Groszki to jest właśnie też taki dosyć mocny trend na ten sezon, także obojętnie jaką byś sobie wybrała z groszkami, to na pewno będzie dobry wybór. Wiązanie na szyi, piękny dekolt. Jeśli lubisz podkreślać ramiona, dekolt, no to to będzie idealna propozycja dla Ciebie. I ona sprawdzi się właśnie nie tylko na specjalne okazje, ale również na jakąś randkę, na, na wyjście wieczorne, na wakacjach. Wystarczy, że dobierzesz inne dodatki, na przykład płaskie jakieś sandałki, klapki, a tutaj mamy połączenie z takimi delikatnymi klapkami na obcasie i do tego duże kolczyki. No i właśnie te dodatki to później sprawiają, że ta sukienka nabiera zupełnie innego charakteru. Kolejna propozycja to polska marka Talya. Ona jest dostępna od rozmiaru X S do rozmiaru L, wykonana w stu procentach z materiału Cupro. Cupro jest właśnie takie niesamowicie lejące, ono przepięknie się układa właśnie w ruchu. No i ma też ten taki lekki połysk, co sprawia, że świetnie się spisze na specjalne okazje. Tutaj mamy długość maxi, taką obniżoną też linię ramion. Z tyłu również mamy wszytą gumkę, więc mamy pewność tutaj, że ona w talii się bardzo ładnie dopasuje, no i będzie nam wygodnie. Jest też rozcięcie na nogę z przodu. No i uważam, że właśnie z takimi delikatnymi też sandałkami będzie przepięknie się prezentować. Kolejna sukienka to marka Tova. Jeśli lubisz błyszczeć, lubisz cekiny, no to to będzie dobra sukienka dla Ciebie. Ona jest na podszewce wiskozowej, też z elastanem, więc tutaj mamy też pewność, że się dopasuje do sylwetki i będzie wygodna. Ona jest w rozmiarach od trzydziestu czterech do czterdziestu ośmiu, więc tutaj mamy szerszą rozmiarówkę. Aktualnie jest w cenie czterysta dziewięć złotych. Ona właśnie też ma takie rozcięcie z przodu, przepiękne drapowanie, marszczenie na, na, w okolicy brzucha. Mamy odcięcie też takie delikatne pod biustem, no i tył również jest spektakularny, bo mamy takie dość duże, dość głębokie wycięcie, więc jeśli lubisz też odkrywać plecy, no to to będzie propozycja dla Ciebie. No i tutaj ostatnie dwie sukienki z polskich marek, jest to Le Collet, moja ulubiona polska marka, myślę, na ten moment. No i tutaj mamy sukienkę Auri. Jest przepiękna w stylu takim kimonowym i co jest tutaj Też fajne, że właśnie marka zadbała o to, żeby każda z nas miała wybór, bo mamy tutaj dwie długości, mamy długość midi i długość short, czyli taką krótszą. Możemy też sobie wybrać wersję z odkrytymi plecami albo z zakrytymi plecami, więc naprawdę tutaj jest duży wybór, dostępna w czterech kolorach. Ja bym poszła właśnie, jeśli chodzi o specjalne okazje, w ten kolor mokka albo w pudrowy róż. I tutaj ona jest w cenie, ta dłuższa z zakrytymi plecami jest w cenie trzystu dziewięćdziesięciu złotych, te krótsze są w cenie trzystu trzydziestu złotych, no i wykonane są w dziewięćdziesięciu procentach z modalu. Mamy tutaj też elastan, więc będzie też wygodnie. No to ta sukienka jest po prostu idealna na specjalne okazje z obcasami, a później też możesz wykorzystać z klapkami, z jakimś plecionym koszykiem, plecioną torebką, no i stylizacja na wakacje będzie gotowa. Jeszcze jedna sukienka właśnie tej samej marki, tutaj mamy od rozmiaru S do L w cenie czterystu czterdziestu złotych, w stu procentach z wiskozy. Też uwielbiam ten dekolt, jest dosyć elegancki i przepięknie właśnie eksponuje też ramiona. No i mamy tutaj długość maxi, delikatny wzór, fioletowe kwiatki na takiej kremowej bazie, jest taka złamana biel. Przepiękna jest. Tutaj jest właśnie też wystylizowana z takimi japonkami. Jeśli chodzi o stylizacje letnie, no to przepięknie się właśnie spisze też również z plecioną torebką, z takimi japonkami, z klapkami na płaskim obcasie. A jeśli chodzi o specjalne okazje, no to wystarczą takie sandałki z delikatnymi paskami i stylizacja będzie gotowa. No i jeśli chodzi o teraz sieciówki, to tutaj wybrałam dwie sukienki z And Other Stories. Sklepy stacjonarne są w Warszawie, chyba jeden albo dwa, ale są też dostępne w aplikacji H i M online i mają też stronę internetową, więc tam możecie kupić właśnie sukienki tej marki. Ta jest po prostu przepiękna w stylu boho, z falbanami. Tutaj są jeszcze dwie inne propozycje kolorystyczne, ale ta jest właśnie w kolorze sky blue. Uważam, że jest cudowna. No i właśnie znowu tutaj gramy dodatkami i zmieniamy jej charakter. Mogą być sandałki, klapki na obcasie, jakieś kolczyki, takie na przykład gładkie, jakieś takie mniejsze blaszki i tyle wystarczy. A później do wystylizowania, tak jak tutaj mam modelka właśnie z kozakami, z jakimiś ciężkimi butami, możesz do tego dołożyć skórzaną kurtkę, no i ona będzie po prostu przepięknie wyglądać, wystylizowana właśnie na taki styl boho. Ona jest w cenie sześćset pięćdziesiąt złotych, od rozmiaru trzydzieści dwa do czterdzieści cztery, skład jest genialny, mamy też tutaj podszewkę wiskozową, no i właśnie dla fanek falbanek to będzie idealna. Kolejna propozycja tej samej marki, jest to taka przepiękna sukienka właśnie midi w kolorze śliwkowym, rzadko spotykany taki właśnie przepiękny, głęboki kolor fioletu, jest wykonana z wiskozy i w cenie czterystu albo czterystu pięćdziesięciu złotych. Teraz jestem na tej stronie, mm, Już zaraz tutaj sprawdzam. czterysta złotych, tak, w aplikacji H and M jest za czterysta złotych. No i właśnie taki bufiasty rękawek, podkreślona talia, jeśli lubisz. Mamy głębszy dekolt, wystarczy jakaś na przykład naszyjnik żmijka, coś delikatnego, żeby podkreślić, bo ta sukienka sama w sobie już robi robotę. Mamy właśnie taką lejącą tkaninę, połyskującą. No i teraz Zara, tutaj kolejna propozycja z cekinami. Ta sukienka jest boska, z takim dekoltem woda, przepięknie się układa, lejąca tkanina. I co jest tutaj ważne, podszewkę mamy wiskozową. Ta jest w cenie dwieście czterdzieści dziewięć złotych od X S do X L. Ja uważam, że właśnie jak na sukienkę z sieciówki prezentuje się bardzo dobrze i, i myślę, że dla siebie, jakbym szła na jakieś wesele, to właśnie taką bym dla siebie wybrała. Żakardowa sukienka z odkrytymi plecami. Bardzo mi się podoba to, że tutaj jest właśnie um, tak mocniej zabudowana, również się przepięknie układa. No i później całą robotę robi ten tył. I tutaj ma y, modelka właśnie wystylizowane z takimi y, japonkami na obcasie. To jest też bardzo w trendach, y, właśnie, żeby zdecydować się na takie japonki. No ale to oczywiście mogą być na jakąś specjalną okazję bardziej zabudowane, jakieś sandałki z paseczkami, a to tak do innych stylizacji, czy też na przykład na jakieś wyjście inne, na jakąś randkę. To ma chyba naj, najgorszy skład, ale też jest ok, no bo tutaj mamy pięćdziesiąt procent wiskozy, no a reszta to sztuczność, osiem procent elastanu jest w rozmiarach S do L i w cenie stu siedemdziesięciu dziewięciu złotych. Ostatnia sukienka, ona pochodzi z kolekcji Studio, jest z Reserved. Mamy w rozmiarach od X S do X L w cenie trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, w stu procentach wiskozowa, czarna sukienka. Wiem, że to nie każdy się z tym zgadza, że można założyć czarną sukienkę na wesele, ale ja uważam, że to jest jak najbardziej ok. Jeśli mamy jakiś taki właśnie krój, tak jak tutaj mam dekolt halter, mamy taką ozdobę, przepięknie się układa, możemy tutaj sobie pograć właśnie jakimiś złotymi dodatkami. Możemy też się zdecydować na przykład na jakieś buty w kolorze masełkowym. I bo czarny z takim masełkowym, właśnie takim jak teraz jest w trendach, bardzo dobrze gra. I często też jest tak, że, że po prostu na ślubach jest określony dress code, no i już też się parę razy spotkałam z tym, że po prostu ten dress code, no to były czarne sukienki, więc jak najbardziej jest to w porządku. No i to tyle propozycji, jeśli chodzi o sukienki na specjalne okazje. Koniecznie zostaw subskrypcję, jeśli chcesz być na bieżąco z przeglądami innych rzeczy, czy to na żywo, kiedy mierzę te ubrania, albo z takimi właśnie przeglądami online. Zostaw lajka, jeśli spodobała Ci się któraś sukienka i do zobaczenia w kolejnym odcinku.